Cześć, witajcie na naszym kanale podróżniczym. Dziś poruszę temat, który nurtuje wiele rodzin planujących wakacje i marzących o podróży na Malediwy. A mianowicie, czy warto udać się na Malediwy z dziećmi? Czy dzieci nie będą się nudziły? I czy podróż na Malediwy z dziećmi jest bezpieczna? Odpowiem na te pytania i podzielę się z Wami cennymi wskazówkami. Gotowi na dawkę praktycznej wiedzy? No to zaczynamy. Zacznijmy od kwestii bezpieczeństwa. Malediwy są bezpiecznym krajem i nie są wymagane żadne obowiązkowe szczepienia. Jednak zarówno przed podróżą na Malediwy, jak i przed podróżą na każdy inny egzotyczny kierunek warto po prostu skontaktować się, skonsultować z lekarzem. E, skonsultować stan zdrowia dziecka, omówić, czy potrzebne są jakieś dodatkowe szczepienia. Należy również pamiętać, że na Malediwach na jednej wyspie znajduje się dosłownie jeden hotel z całą swoją infrastrukturą. Jeden hotel i nic poza tym. Oczywiście nie mówię o wyspach lokalnych, ale o rajskich wyspach z willami na plaży, willami na wodzie, które są wizytówką Malediwów. Nie znajdziecie tam sklepów, nie znajdziecie marketów, dlatego bardzo ważne jest to, aby dobrze zaopatrzyć się, szczególnie gdy planujecie podróż z dziećmi na Malediwy. Warto wziąć odpowiednią ilość mleka, słoiczków z jedzeniem czy pampersów. Bardzo ważne jest wzięcie ze sobą dobrze zaopatrzonej apteczki i nie zapomnieć na przykład o termometrze, o paracetamolu, o ibuprofenie, o soli fizjologicznej czy słynnego katarku. Koniecznie trzeba wziąć coś na odparzenia i poparzenia. I nie można zapomnieć o sprayu na komary i czegoś na ugryzienia. Tak, na Malediwach również są komary. Dodatkowo dobrze, by dziecko przyjmowało probiotyk zarówno przed, jak i w trakcie podróży. Większość resortów ma na swojej wyspie małe, prywatne kliniki lub prywatnych lekarzy, którzy pomagają w sprawach zdrowotnych. Dodatkowo na głównej wyspie Male niedawno powstał szpital Treetop, który jest wyposażony w nowoczesny sprzęt oraz zaawansowaną technologię. Na Malediwach większość hoteli oferuje wyżywienie all inclusive, co jest świetnym wyborem dla rodzin z dziećmi. Różnorodne dania, specjalne menu dla dzieci e, zapewniają smakowite posiłki dla małych smakoszy. Jeśli chodzi o Malediwy, to wybór odpowiedniej wyspy czy też odpowiedniego hotelu jest najważniejszą częścią podróży. Zły wybór może bardzo wpłynąć na wasze wakacje. Każdy hotel znajduje się na innej wyspie i każdy hotel oferuje zupełnie inny klimat. Na Malediwach znajdują się piękne hotele z rodzinnymi willami na plaży i na wodzie. E, tak, w willi na wodzie również mogą być dzieci zakwaterowane. Możecie być zakwaterowani z małym dzieckiem, ale będziecie musieli podpisać w hotelu dokument, że znacie ryzyko z tym związane i to na, na was spoczywa pełna odpowiedzialność za wasze dziecko. Ale jak najbardziej jest to możliwe.
Wielu naszych klientów decyduje się również na pobyt łączony, czyli spędzają kilka nocy w willi na plaży i kilka nocy w willi na wodzie. To jest świetne urozmaicenie podróży na Malediwy oraz idealne rozwiązanie dla osób, które nie mogą się po prostu zdecydować, który rodzaj willi będzie dla nich lepszy. Jeśli chodzi o atrakcje dla dzieci, to same plaże z miękkim piaskiem, turkusowa woda, czysta, sprzyja szaleństwom i wspaniałej zabawie waszych pociech. Wiele hoteli oferuje atrakcje dla dzieci dostosowane do różnych grup wiekowych. Dla dzieci od szóstego miesiąca życia hotele oferują usługi niani, która zaopiekuje się waszym dzieckiem, podczas gdy wy będziecie mogli relaksować się na romantycznej kolacji na plaży. Jeśli wasze dzieci są w wieku przedszkolnym, to świetnym rozwiązaniem będą płytkie baseny, place zabaw, zjeżdżalnie, lekcje snurkowania czy nawet lekcje gotowania. Na Malediwach zwiedziłam dwanaście wysp i w jednym z hoteli widziałam takie małe dzieci w czapkach kucharskich, które przygotowywały przysmaki z szefem kuchni. No to było mega urocze. W hotelowych kids clubach zawsze są osoby, które pilnują dzieci, urozmaicają im czas. Starsze dzieci mogą natomiast grać w piłkarzyki, bilard, czy też wziąć udział w animacjach, lekcjach snurkowania, nurkowania, sportach plażowych, sportach wodnych, różnych rejsach i wielu wspaniałych wycieczkach. Oczywiście nie można zapomnieć o karmieniu płaszczek. Przeloty na Malediwy z dziećmi nie muszą być męczące. Wybierając renomowane linie, takie jak Qatar Airways czy Emirates, zapewniacie sobie wygodny i bezpieczny lot. Dla maluszków do drugiego roku życia dostępne są specjalne miejsca z kołyską. Dodatkowo można urozmaicić Waszą podróż, zamieniając na przykład przesiadkę w Dubaju na dwu-trzydniowy stopover w Dubaju, czyli w miejscu, które ma mnóstwo atrakcji do zaoferowania dla rodzin z dziećmi. Podsumowując, czy warto udać się na Malediwy z dziećmi? No zdecydowanie. To raj dla całej rodziny, pełen atrakcji i beztroskich chwil. Jeśli film dostarczył Wam cennych informacji, podzielcie się swoimi refleksjami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach. A jeśli chcecie udać się w podróż z dziećmi na Malediwy lub w inne egzotyczne miejsce, skontaktujcie się z naszymi ekspertami w DreamGo, którzy zaprojektują i zorganizują specjalnie dla Was Waszą wymarzoną podróż.